To jedna z najtragiczniejszych dat w historii Polski. W wyniku paktu Ribbentrop-Mołotow siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wojska radzieckie wkroczyły na teren Polski. Zero tolerancji dla kierowców łamiących przepisy. Na leszczyńskich drogach policja prowadzi akcję Dni Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego pod hasłem Żyj i ratuj życie. Od kilkunastu lat Miejskie Biuro Wystaw Artystycznych w Lesznie prezentuje pracę młodzieży uczestniczącej w zajęciach z rysunku i malarstwa. Powiatowa Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna nie tylko kontroluje, ale i edukuje. Leszczynianie nie przegrali w tym sezonie jeszcze żadnego meczu na własnym boisku. Po zwycięstwie z drużyną z Poznania Polonia z osiemnastoma punktami jest na czwartym miejscu tabeli. Fundacja Chorych na Zespół Dandy Walkera Podaj Dalej z Leszna zaprasza na koncert charytatywny zespołu Strachy na Lachy. To było sportowe święto w Racocie. Na tamtejszym hipodromie odbył się dwudziesty ósmy bieg olimpijski imienia Ireny Szewińskiej. ósmego października o godzinie jedenastej w Nietążkowie wystartuje Ventriculus Półmaraton.